Cześć przyjaciele! Gama silników na przestrzeni ponad 25 lat historii jest bardzo zróżnicowana. Ze względu na imponującą masę i wymiary potrzebne są tylko najmocniejsze silniki. Ale pierwszym Gelikom czasami brakowało mocy. Najskromniejsza benzyna wolnossąca M102, 2,0 litra, 113 i 2,3 litra, 126 km, wyróżnia się krótkotrwałymi wałkami rozrządu i łańcuchem rozrządu, które zużywają się po 100-150 tysięcy km, a po 100 tysięcy kilometrów zużycie oleju wzrosło z powodu starzenia się uszczelek trzonków zaworów. W 3-litrowym M103 R6 170 km zastosowano niezbyt niezawodny jednorzędowy łańcuch i kapryśny wtryskiwacz KE Jetronic. Niewiele osób wie, jak go naprawić i dostroić. M104 zastąpił M103 w 1994 roku. Jest to całkowicie niezawodny wolnossący R6, 211 km, ale cierpi na wycieki oleju spod głowicy cylindrów i obudowy wymiennika ciepła filtra oleju. Ponadto z wiekiem okablowanie sterujące silnikiem wysycha. Pojedyncze przypadki poważnych napraw zdarzają się czasami po 500-600 tysięcy km. W 1998 roku M104 został zastąpiony przez M112 V6 215 km. Silnik ten jest narażony na zwiększone zużycie oleju na skutek starzenia się uszczelek olejowych, naturalnego zużycia zespołu cylinder-tłok oraz wadliwego układu wentylacji skrzyni korbowej. Łańcuch wytrzymuje ponad 200-250 tysięcy km. 5-litrowy benzyniak V8 M113 to M112 z dodatkową parą cylindrów. Ma podobne problemy jak M112. Żywotność łańcucha wynosi tutaj również ponad 200-250 tysięcy km. M273 388 km zastąpił M113 w 2007 roku. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Charakteryzuje się zużyciem kolektora dolotowego i napędu rozrządu, rozciągnięcie łańcucha i zużycie przekładni. Ponadto czasami występują zadrapania na cylindrach. M137 V12 444 km był montowany w limitowanej serii najwyższej klasy AMG w latach 2002 do 2003. Silnik okazał się niesprawny. Problemy powodował układ zapłonowy, układ monitorowania niezrównoważonej pracy cylindrów, układ dezaktywacji lewego rzędu cylindrów ZAS, nieszczelne wymienniki ciepła oraz wyciągany gwint śrub głowicy cylindrów.
Atmosferyczne silniki wysokoprężne OM602 i 603 to prawdziwe silniki warte milion dolarów. Najważniejsze jest monitorowanie stanu układu chłodzenia, aby nie przegrzać silnika, wtedy będziesz musiał wymienić głowicę cylindrów. Silnik 3.0 TD 177 km jest również uważany za całkiem niezawodny. OM606. Po 500 tysięcy kilometrów zdarzają się epizody zużycia łożysk korbowodu, ponadto przekaźnik K40 regularnie ulega awarii, konieczne jest ponowne lutowanie. 270 CDI i 400 CDI, choć znacznie bardziej dynamiczne i ekonomiczne, będą wymagały większych kosztów napraw i konserwacji. W pięćcylindrowym turbodieslu 270 CDI, OM612, czasami problemy powodują klapy w kolektorze dolotowym i głowicy cylindrów. Wersja czwarta 0 CDI, OM628, jest chyba najbardziej złożona i specyficzna. Wymaga jakości paliwa, a także jest podatny na przegrzanie, może pęknąć tuleja lub głowica cylindrów. Wtryskiwacze, pompa wtryskowa, turbosprężarka i łańcuch rozrządu mogą wymagać naprawy po od 200 do 250 km. 3-litrowy silnik OM642, od 211 do 245 km, to jedyny silnik wysokoprężny w ofercie od 2006 roku. Do 200 tysięcy km turbodiesel nie sprawia problemów. Po tym czasie może zaistnieć konieczność wymiany turbosprężarki, wtryskiwaczy lub naciągniętego łańcucha rozrządu. Czasami kolektor wydechowy zapada się, którego kawałki uszkadzają łopatki turbiny. Warto zauważyć, że oprócz typowych problemów, wiele silników ma już wpływ na czas, awarie wszelkiego rodzaju czujników, przekaźników i jednostek sterujących, pęknięcia przewodów, zużycie osprzętu i pojawiają się nieszczelności. Ręczną skrzynię biegów można znaleźć tylko w pierwszych Gelikas z benzyną M102, 103 i olejem napędowym OM602, 603. 4 i 5 biegowe automatyczne skrzynie biegów, odpowiednio 722 3 i 722 6, są naprawialne i trwałe. 722 3 jest w stanie przejechać bez ingerencji do 500 tysięcy km, a 722 6 do 300 tysięcy km. Najczęstsze są choroby automatycznych skrzyń biegów związane z wiekiem. Od 2006 roku wraz z turbodieslem OM642, a od 2007 roku wraz z benzyną M273 zaczęto instalować 7-pasmową automatyczną skrzynię biegów 722 9. Jest nowocześniejszy, ale mniej trwały i droższy w naprawie, która może być konieczna po 100 tysięcy kilometrów. Awaria elektryka i przemiennika momentu obrotowego. Ubytki oleju w skrzyni biegów są zjawiskiem powszechnym. Z wiekiem przednia oś zaczyna szumieć. Tylna oś jest znacznie mocniejsza. Wibracje w skrzyni biegów po przejechaniu od 200 do 250 km są najczęściej spowodowane zużyciem poprzeczek przedniego lub tylnego półosi.
Wibracje mogą być również spowodowane zużytymi przegubami homokinetycznymi na pośrednim wale napędowym. Na szczęście wyspecjalizowane usługi potrafią je przywrócić. Po od 250 do 350 km skrzynia rozdzielcza może się poddać, zużywają się łożyska i koła zębate. Z wiekiem pneumatyka sterująca zamkami zaczyna zawodzić. Przeguby przednie wymagają regularnej konserwacji. Do od 250 do 300 km trzeba będzie je odbudować. Z wiekiem amortyzator układu kierowniczego słabnie, a ze względu na starość, pod dużym obciążeniem, drążek panharda przedniej osi może się załamać. Wysoka masa przyspiesza zużycie układu hamulcowego. Przednie tarcze wytrzymują ledwo 30 tysięcy kilometrów. Co więcej, standardowy układ hamulcowy nie jest wystarczająco skuteczny. Lepiej jest zainstalować hamulce z najwyższej wersji AMG. Po od 15 do 20 latach przewody hamulcowe gniją. Po chwili przychodzi kolej na podciśnieniowy wzmacniacz hamulca i pompę hamulcową. Po od 5 do 7 latach na korpusie i zawiasach drzwi stwierdza się ślady korozji. W starszych samochodach rdza atakuje tylne spoiny, progi, ramę przedniej szyby i drzwi bagażnika. Po od 15 do 20 latach wsporniki mocowania nadwozia i amortyzatora, a także wsporniki tylnych resorów gniją i odpadają z ramy. Należy również zwrócić uwagę na metalowe paski mocujące zbiornik paliwa. Żelazo w układzie wydechowym jest również krótkotrwałe. Geländewagen wymaga regularnych napraw kosmetycznych. Często szyberdach również stwarza problemy, zaczyna przeciekać. Konieczne jest okresowe czyszczenie odpływów. Wielu właścicieli skarży się, że ich system ogrzewania nie jest wystarczająco wydajny. W samochodach przed zmianą stylizacji kran nagrzewnicy często zaczyna przeciekać. Jeśli silnik nagrzewnicy ulegnie awarii, jego wymiana zajmie cały dzień, mocowania znajdują się w komorze silnika, ale dostęp do nich nie jest łatwy. Po zmianie stylizacji zmieniono schemat mocowania, a wymiana nie jest bardzo trudna. Elektryka często działa nieprawidłowo, a kierowcę nękają komunikaty o błędach. Dotyczy to szczególnie samochodów z końca lat 2000 do 2002. Wersje przed stylizacją są pod tym względem mniej problematyczne, gdyż brakuje im skomplikowanej i kapryśnej elektroniki. Jednak z wiekiem okablowanie nieuchronnie ulega zniszczeniu, przekaźniki wypalają się, styki utleniają się, a na torach płytek elektrycznych pojawiają się mikropęknięcia. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.